Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w sobotę. W tej chwili 3 stopnie, odczuwalne -1. 32% zachmurzenie, umiarkowana jakość powietrza, przejaśnienia, zachmurzenie umiarkowane. O godzinie 13 najcieplej 6 stopni. No i mamy już spadek temperatury taki konkretniejszy. No właśnie, ja zaraz wybieram się na cmentarz, ponieważ nie miałam czasu tam zrobić porządek z tymi wypalonymi zniczami, więc dzisiaj idę i zrobię to. A później zajdę do sklepu, bo naprzeciwko jest akcją, więc przy okazji zajrzę tam, co tam ciekawego Sinsay, bo dawno nie byłam, także zobaczę, co tam jest. Także miłego weekendu Wam życzę, miłego dnia i miłego weekendu. Pozdrawiam serdecznie.
Jakie apetyczne dania. Jesteśmy w barze Filipinka przy sklepach Kaufland i Sinsay. Action. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Teraz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Smacznego.
Dziękuję.
A tu moja porcja. Apetyczne. Ja mam karkówkę w sosie, a siostrzeniec ma schabowego, tradycyjnego, na pół talerza dosłownie. Kompocik. Za to wszystko zapłaciliśmy.
75.
Aha. 75 zł. Kupiłam kalendarz adwentowy, taki z czekoladkami. Niedrogi. Już nie pamiętam, 4,80 chyba kosztował. No ale jest. Ale jest. Nie kupuję już z jakimiś tam kosmetykami, bo wzięłam dwa lata temu chyba z kosmetykami. Niektóre były nietrafione, tak jak dla mnie, chociaż to są takie próbki, no ale to Lepiej więc coś takiego pewnego. No i tak, no i skusiłam się w Action na włóczkę. Wzięłam 6 motków tej włóczki. To jest taki różowy, pudrowy taki, no piękny kolor, jest taka jasna malinka, coś takiego. No bardzo. W sklepie myślałam w Action, że to taka cegła jasna, bo tak jakoś światło odbijało. Ale później okazało się, że to jest taki malinka, taki pudrowy, no piękny kolorek. Bardzo, bardzo mi się podoba. Zaraz wezmę okularki i przeczytam co i jak. Włóczka z tanich, 4,80 motek. Ale jak jestem w Action, a jakaś mi się podoba, to też sobie wezmę. To jest akryl oczywiście. Akryl. No i tak, co tutaj ciekawego jest? Co tutaj ciekawego jest? Tutaj są wyszczególnione, co tam, z czego się składa. Aha, 238 metrów. 10 deko, 238 metrów. Zalecane druty to jakie to są? 4 do 5. No i coś powstanie. Zobaczę tu, gdzie ten kolorek jest, ale nie wiem, albo ja nie widzę. Standard 100. No nie ma nic tu takiego. Jest kolor 58, 92, 74. O, tu jest wyszczególniony. No i tak mnie ten kolor ujął. W ogóle to tak naprawdę taki żywy, mimo że pastelowy, ale naprawdę urzekł mnie i za te pieniądze 4,80. Wziąłem 6 motków, także coś z tego powstanie na pewno, ale na razie skupiam się na chustach, tak jak powiedziałam, a to będzie czekać w kolejce, bo są włóczki też inne jeszcze. Ale to tak jest, co po prostu przyjdzie na coś ochota i wtedy się to robi. Nie patrzy się, że to teraz ma być ta włóczka akuratnie. Jakiś projekt przyjdzie na myśl, coś się zobaczy może gdzieś tam i wtedy można robić. No i tak, teraz sobie zaparzę kawkę, jestem już po obiedzie, zaparzę kawę i przysiądę troszeczkę do chusty.